Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P C D Gamer, a w tym odcinku jest z nami Tymexon.
Siemano kolano.
A razem przedstawimy Wam ukryte sneak peeki, które prezentują między innymi jesień, nowe pociągi, nowy system przejazdów kolejowych oraz kawałek zreworkowanego Sęczkowa oraz wiadomość od Amaxa, która mówi, że update może być nawet dzisiaj, czyli piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, także bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy przechodzić już do samych sneak peeków. Pierwszy sneak peek, który tutaj widzimy, myślę, że może nam omówić Tymexon, także tutaj oddaję Ci głos i możesz nam tutaj go przedstawić.
No, no na pierwszy rzut oka mamy tutaj przejazd w Sęczkowie, mamy jesienne drzewa i oczywiście wagony P K P Cargo, czyli no, jak było już planowane kiedyś, będą nowe pociągi jeździły. No, co tu więcej mówić. No jest też znak, znaczy taki słup z kamerami i z przejazdem monitorowanym, tabliczką i też e, jakiś murek, którego nie było i też no krzyż taki, kapliczka czy coś.
No tak, także to jest właśnie pierwszy sneak peek. Tutaj jeszcze widać nawet y, nie było tego znaku tam, że urządzenie elektryczne, że tam sieć elektryczna jest taka, że tam i nie było chyba naklejki na tych rogatkach, tam jest chyba w ogóle nowa rogatka jest tak.
Mhm.
Y, także to jest właśnie nowe.
Tak, nowa rogatka.
No i myślę, że to jest ładne tutaj, te, szczególnie ten, ta kapliczka, tutaj ten przejazd monitorowany wygląda to bardzo ładnie. A my przechodzimy już, myślę, że do drugiego sneak peeka. Na drugim sneak peeku widzimy dosłownie ten sam kadr, tylko inny pociąg. Widzimy tutaj yy, prawdopodobnie E P zero siedem albo coś takiego yy, z R S T Logistic, yy, taki tutaj brudny pociąg. No i jest to pociąg elektryczny, tutaj widać pantograf jest podniesiony, a drugi jest opuszczony. No a tutaj ta sama zdjęcie, to jest ten sam kadr, nie ma co tutaj się dużo nad tym e, powiadać.
Na kolejnym sneak peeku no, widzimy kadr też na przejazd w Sęczkowie. Nie ma jeszcze tutaj jesieni, są zwykłe, bo to był wcześniejszy trochę sneak peek, są zwykłe zielone liście i trawa, ale widzimy, że z, z tego słupa pada fajne takie światło, jest jak, no, no noc jest po prostu i też mamy wagony P K P Cargo, no tam z węglem jak, no, a Sęczkowo nie zostało chyba zero uruchomienia pod domami, tylko właśnie tam trochę to e, przejazd tylko.
No albo to jest, tutaj nie wiem, tutaj nie widać tego krzyża, więc albo to jest stare zdjęcie, gdzie jeszcze on nie był zreworkowany, albo yy, nie będzie zreworkowany tak całe, tylko tutaj ta strefa obrębu przejazdu, ale to już myślę, że dowiemy się yy, podczas update'u. Także myślę, że możemy przechodzić do następnego sneak peeka. A na następnym sneak peeku widzimy przejazd kolejowy w Sławnie. Tutaj szczególnie wyróżnia się Amax, który sobie stoi na środku torów.
No i widać jedyne co tutaj to nowa tekstura samego tutaj tego przejazdu kolejowego, gdzie droga łączy się z torami. No i oraz nie wiem, czy była ta skrzynka, ale tutaj taka po prawej jest z urządzeniami elektrycznymi. Jak ktoś wie, to może napisać. A poza tym, no to tutaj za wiele się nie zmieniło, także myślę, że możemy sobie przejść już do następnego sneak peeka.
No. Na następnym sneak peeku mamy dwa ciapciągi. No jeden to jest E U zero siedem, ten chyba co widzieliśmy też w wcześniejszym sneak peeku, tylko od przodu.
Tak.
No, no jest to gdzieś za mapą, mamy semafory, jest Amax.
A po prawej stronie widzimy sobie Gagara S T czterdzieści trzy, oczywiście spalinówkę z też wagonami P K P Cargo, tutaj też te węglarki. No i co, no nowe pociągi, prezentują się one bardzo ładnie tutaj, no szczególnie tutaj E P zero siedem jest mm, bez tego, y, ma nawet te wycieraczki ma na szybach, tak jak S T czterdzieści trzy. Oba pociągi są też brudne. No i tutaj, jak Tymek wspomniał, już te semafory, które też działają, więc one będą się zatrzymywać tam na tych, y, jak mają tam S jeden czy tam S dwa, no to jasne z pełną prędkością, ale to nie jest też kanał o kolei, więc nie będę się może wypowiadał. Jak ktoś chce sobie popisać, to może na, w komentarzach. A my przechodzimy już do ostatniego sneak peeka, który będzie zdjęciem. Na ostatnim sneak peeku, który właśnie jest jakby obrazkiem, widać E P zero siedem ze spółki P K P Intercity, no czyli no do przewozu tutaj pasażer-, pasażerski pociąg, no tak, elektryczny. No jest to bardzo ładny model, na pewno jest bardzo dokładny, szczególnie widać to po tutaj samych kołach tu, czy tutaj też po samym przodzie, gdzie tutaj są też te wycieraczki, światła. No, bardzo ład-, bardzo ładnie to wygląda. Także myślę, że update będzie naprawdę bardzo fajny. A pociągów chyba jest tam na tej liście ponad dwadzieścia cztery było jeszcze jak było Trello, więc myślę, że chyba że coś się zmieniło, no bo Trello już nie jest y, kontynuowane, ale myślę, że i tak będzie to bardzo dużo pociągów.
No chyba, że coś się zmieniło. Jeszcze...
A my przechodzimy już do filmików, które wysłał nam też Amax. Na pierwszym filmiku widzimy tutaj przejazd kolejowy, gdzie widać na pierwszy rzut oka nowy sygnalizator S jeden, y, tak samo nowe rogatki tutaj od firmy Spar Katowice, a na przejeździe kolejowym jedzie S T czterdzieści trzy Gagar. Jak widzimy, bardzo tutaj kopci się na całe Sławno. Wagony, węglarki od spółki P K P Cargo, także nic się nie zmieniło, a po lewej stronie nowy reworknięty dom Sławno sto jedenaście, który właśnie dostał taką kamienną teksturę. A my przechodzimy sobie do następnego filmiku. Na kolejnym sneak peeku widzimy tutaj pociąg E P zero siedem z wagonami P K P Cargo, który wjeżdża i zatrzymuje się na stacji w Sławnie, na dworcu kolejowym. Także myślę, że też fajna tutaj rzecz, że te pociągi będą się faktycznie zatrzymywać, a nie tylko przejeżdżać.
A na następnym sneak peeku sobie zobaczymy, jak ten pociąg już sobie odjeżdża i przejeżdża nad tunelem tym w Sławnie. No i tak jak mówiłem, widzimy już tutaj pociąg ten sam, na tej samej stacji, czyli w Sławnie, który odjeżdża sobie już z tego peronu, wjeżdża pod ten, taką górkę nad tym tunelem, no i będzie jechał sobie w kierunku Sycewic. Zaraz też, gdy minie tutaj ten budynek z stacji w Sławnie, odpalą się rogatki. O, to teraz właśnie było słychać, że rogatki się odpalają. No i on sobie będzie teraz jechał właśnie w stronę tego przejazdu kolejowego, a my możemy przechodzić sobie do następnego, także ostatniego filmiku. A na ostatnim już filmiku widzimy właśnie tego Gagara, właśnie już w Darłowie, który jedzie tutaj od stacji Darłowo tutaj na kierunek Darłowiec i dalej. Widzimy właśnie sobie no, ten sam pociąg, który widzieliśmy już chyba na trzech poprzednich sneak peekach, gdzieś tam w Sławnie i w Sęczkowie. Widzimy tutaj też te same wagony P K P Cargo. Dymi się na całe tutaj Darłowo i okolice. No i będzie to też bardzo fajne, gdy będziemy sobie czekać dłużej na tym przejeździe w Darłowie czy w Darłowcu. Także w tym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Był z nami Tymeksonek.
Do widzenia.
Także do zobaczenia w następnym odcinku, już może z update'u. Dziękuję za oglądanie, cześć i czołem!